No co za gra rozjebana, on god. Gra jest taka rasistowska.
No a może cię walnę? Gramy w Tetris, panowie. Powaga.
Ja zaraz się wypierdalam. Ja nie wiem, jak robić nic, bo kurwa chujowo daje te klocki.
Czemu on teraz mi powiedział elo elo?
Za karę.
Kurwa, nie radzę sobie. Aaaa! Bo to przyspieszę tak bez powodu. Ja przegram, bo kurwa Speedy Gonzales.
Gramy Tetris, to nie jest gra dla dzieci, to jest gra poważnych mężczyzn.
Ta gra jest taka rasistowska.
Dla ciebie tak, bo jesteś czarny.
Nie.
Nie. Jak to Gabi poobracała, kurwa, nie? Gabi 300 razy obróciła jednym blokiem i trafiła w dziurę. Anime chłop. Poślijcie się na newbie.
Ja po prostu jestem bywalcem Tetrisa, tak? Nie, ty nie wiesz, nie rozumiesz tego, ale ja po prostu gram Tetrisa całe moje życie.
Nie, kurwa, zrobiłem, nie, zrobiłem Gabi moment. Ja jeszcze przyspieszę, to ja dalej mam chujowo.
Ja po prostu mam autyzm i tak zwaliłem w tej rundzie, szczerze. Tak walę.
Przestańcie walić, Jezus Maria.
No co za gra rozjebana, on god. O, Kumpus przejebał już.
Nie! A to się odratuje.
Tak. Nie odratowywuj się. O kurwa.
A może cię walnę?
Nie bij mnie, nie. To liczymy w sadzie.
Leżę cię, negerze.
O, Gabi zrobiła domek.
Uuu, zrobiłem T-Switcha. Ej, co to był tak hot, to był tak hot. Nie grałem w niego nigdy, ale wiem jakie, znam teorię.
To się nazywa autyzm już w tym momencie.
Co to jest?
Tak.
Ty, opuściłem się I'm about to blow, nie. Robisz... No kurwa nie, znowu odjebałem, nie. Mnie prędkość niszczy w chuj, nie.
Jesteś dziadkiem, no, po prostu dziadkiem jesteś.
Dajcie mi normalny blok w końcu. A, on jest tak daleko ten blok, zajebiście, kurwa.
Nie daję.
O, jeszcze źle postawiłem. O nie.
To mnie zaatakował.
To byłem ja byłem tym chujem. Teraz dostanę bombę. Paczkomat czeka.
Szkoda trochę.
Jak szkoda, to na plus. O nie. Zmiana, skibidi zmiana. Oddajcie, o jest, nie, no kurwa jebana. Gabi dosłownie nie gra praktycznie i wygrywa, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ty. Ja aktualnie zjebałem i to tak w chuj, także możecie mnie zabić już. Ja już sam najchętniej bym się pociął.
No.
Nienawidzę czarnych bloków.
Co ty mówisz?
Kompus nagle zaczął kurwa się pocić, nie, ajka. O kurwa, no znowu to zrobiłem.
Kto tam został ode mnie?
No i dostałem bombę.
<laughs>
Nie, to wystarczy, że przyspieszę, ja już kurde chuja robię.
Dziadek, ten mnie zaatakował, właśnie będzie miał przegraną aortę.
Nie, błagam, błagam, nie, proszę.
Będziesz miał przegraną aortę w tym momencie, nie?
Ja nie chcę twojej aury poczuć. Nie, nie, jeszcze gorzej. Ale kuźwa analiza, nie? Tym Ralgo. Siu, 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 siu.
No kurwa. To szkoda, że już przy grze nie ma czarnych bloków.
Dobra, no. No, fajnie by było, bym mógł je niszczyć.
Przegrałam na upośledzenie, bo dosłownie.
Weź, bo nie mogę się kupić, nie! Nie, nie, nie.
Michał pierwszy winek.
Pierwszy raz.
Ty wiecie co? Bo zaraz to przegram, bo się źle trochę ustawiłem się.
No dajcie mi tego kuźwa długiego szlonga. Problem jest to, że kuźwa nie daje mi długasa. Długasa Mufasa. No kurwa, no kurwa, no kurwa. Okej, dziękuję. Nie! Co zrobiłem? Nie! Przegram to przez to znowu. Znowu jebane obracanie zbugowane.
Bo to mi jest zbugowany.
No nie wiem, jakoś chujowo mi się obraca.
Jezus, jaka agresja się w was budzą, spokojnie, to tylko Tetris.
Jestem... Dobra, motherfucker, shut the fuck up.
Ej, o, gagatku, nie tak agresywnie, Michał.
Ten jest zbyt poważny dla mnie, przepraszam. Ale coś kurwa trójkąt zrobił bermudzki, a to Gabi, Gabi.
To...
Guys, nie skupiajcie się tak, to nie jest tak poważne.
Słuchaj, mówię ci, będziemy grali tak codziennie, idziemy na turniej niedługo, nie? Teraz, teraz.
Szczerze, nigdy w życiu to się nie wydarzy. Ej, dobra, bo ja tak odpierdalam teraz, że nie możecie patrzeć na to, jak u mnie to wygląda, nie?
No. Patrzę, patrzę, uwaga, patrzę. O, dobra, widzę to, widzę to.
Nie patrz.
<laughs> Michał, co ty zrobiłeś?
Ile dziur zrobiłem w tej rundzie, on god. Ja już wiedziałem, że nie ma co grać, kurwa, jak ja tyle dziur zrobiłem.
Celowałem.
Massive hole.
No to przegrałem. Kurde.
Znowu ja mam największy PPS, pierdolcie się wszyscy, bo to tak nie działa.
No tak, to tak działa, no bo przecież to jest all game, tak? No to jak na końcu jesteś spokojniejszy, to wiadomo, że no jestem gejem.
Tak nie działa. Jesteś gejem. No ała! No kurwa! No, no, no! Ściskaj się, ty kurwo. Nie wiem, ale ja aktualnie puściłem I'm about to blow, wow, wow, let's go, no. I'm about to blow, wow, wow, let's go.
Ballerina cappuccino.
Nie, wychodzę, wychodzę.
Nie, wychodzę z...
Domek zrobiłem.
O kurde, ale zwaliłem.
Jo.
Paluj. Wow.
Takim...
Jestem girl.
Ungr, unke, unke,
Ona grr.
Girl.
ungr.
Mam nadzieję, że nie zobaczycie tego, co tu się dzieje u mnie aktualnie.
Patrzę, patrzę. O kurde, Michał, co tam się dzieje u ciebie? Ja wiem, ty wiesz, nie będzie
Cichy uje.
Będzie żadnych na złamanym
żadnych zmieńców, skończy się na złamanym sercu. Naprawdę już nie wiem co i ja, kiedy ten świadka powiedziała mi papa.
Gabi, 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 go, go góry dosłownie, ale tak na cholerę.
Cookie clicker, daj się grać cookie clickera, podaj siano. Obyś dostał raka płuc.
Tego muzykę. <laughs> Ja, no dobra, ale teraz to już nie mi odpowiedział.
No ten, kto mnie bije, zostanie chłostem.
Dobra, no dzięki. Chyba nie widzę, słońce, słońce!
Kurde, oko mi troluje. Ej, nie mogę otworzyć jednego oka.
Gabi umarła na raka oka.
Gabi, nie rozśmieszaj nas, to jest poważna gierka dla poważnych mężczyzn.
Nie!
Pod koniec mnie Gabi rozśmieszyła rakiem oka. Przyspieszam seks z tobą.
Tak, to ci...
Na zdrowie. A
Dobra, jednak nie
Dziękuję.
nie, tobie nie na zdrowie, nieważne.
Aha,
Biją mnie, biją mnie, biją mnie.
Biję cię za dziecka, weź to Tipuję cię, tipuję cię.
Pikujesz mnie. Bo ja ciebie... Nie, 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 brada!
Ja miałem lokowane, ale zwaliłem na końcu, więc czuję się całkiem not sigma.
Podobnie.
Przestańcie walić, Jezus, bo się pobiegnę.
Lubię, jara mnie to. Ja mogę dać kamerkę na moje palce, jak chcesz. Bo zrobię tego, zrobię kamerę. Prawie było. Miał, miał, miał.
Miał, ciki, miał, miał.
Tak mówi mi, miał, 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 moje serce bije, czyki, czyki, czuła.
Miał, miał, miał. Nigi, nigi, niuła.
<laughs> O, taka. Nie pytaj się mnie.
Nie pytamy, co ja robię o 5 w nocy w Tetris. Czemu ja wygrałem? What?
Nie wiem, bo ja szczochem, ja staję się szczochem, nie?
Bo jestem pen.
Jesteś gejem do Tetrisa.
Nie mówcie tak.
Cię po prostu jara, jak długi klocek wchodzi w inne klocki.
Nie, no co ja robię? Nie patrzcie. Co mam zrobić, jak mi tak chujowo się układa?
Nie wiem, ale chciałem zrobić T-spina i się trochę pożygałem.
To jest taki poważny.
Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Nie, zobaczcie, kto mnie zabił w tym momencie?
Ja.
Kto mnie zabił? Było całkiem cool, Gabi.
Gabi, to było całkiem hot.
Ej, mój clicker, ej, mój clicker.
Tym, co ja wtedy, czyli że mam czemu belt?
Ale ładne klocki w tym momencie, ale to było hot, nie wiem, to plansza jest tak hot w tym momencie, ja nie mogę. Pierdzielaj.
Oj, on ma spira, uważaj. O, żyko, ale KO.
Szybko, daj to, daj to, daj to, daj, daj dzidę, daj dzidę, bo jestem lepszy w tej komputerową, no nie rozumiem. O kurde, co tu się dzieje? No on mnie zabije, on nie dotknie, on nie dotknie, on nie dotknie.
On łapie, on łapie, on łapie.
On nie dotknie złe miejsce, no to jest zawsze coś.
No, uważaj.
Oni teraz się jedzą, oni się całują? Geje.
Kissy Missy, o, złapali się.
No, wypierdzielaj tą pijawą, no śmieć, no nie.
I need to... Najlepsza gra, najlepsza.
<laughs> Nie, fajnie, bardzo fajnie mi się gra, no co mnie <laughs> Czemu się przyssały do cyców, no weź tą pijawą, weź, ja wiem, że jestem całkiem pociągający, ale ja nie mogę.
O. Bardzo, nie będę kłamał, no.
What? Ja pamiętaj, że jestem ślepcem, mam wadę -5.
Ja mam wadę Minus 8 i widzę.
No i masz raka płuc.
O, on dosłownie przed tobą stoi.
No a możesz? Możesz naciść? Możesz naciść? Nie, nic nie masz, nic nie masz. Nie no kurde. Jestem certyfikowanym posiadaczem autyzmu, no sorry.